Mieszanka do wypieku chleba, keto. Sprawdzimy poziom glukozy, co będzie się działo. Znalazłem w małym rodzinnym takim sklepie z bioartykułami. Powiem szczerze, że jestem zaskoczony składem. Jest świetny. Do tego, no tutaj pierwsze skrzypce gra mąka migdałowa. Pestki dyni mamy, słonecznik, mąka lniana, łuska babki jajowatej. No wszystko, co powinno być. Kosztuje niemało, 20 zł pół kilo tej mieszanki. Bardzo dobrze wygląda ilość węglowodanów, bo tylko 3 gramy na 100 to ma. To jest nic. Testujemy, pieczemy, trochę mi to potrwa i zobaczymy, co się dzieje. Minęło parę godzin. Co się dzieje z poziomem glukozy po tym chlebie? Do tego jeszcze ser żółty? Nie ma, nic nie ma. Nie ma skoków, jest świetnie. Podobny chleb robiłem sam na twarogu i mące lnianej. Smakował podobnie, oczywiście ziarna dorzuciłem. Jeśli chodzi o smakowe walory, zdania są podzielone. Podpytałem tutaj w rodzinie, niektórym smakuje. Mi ta mąka lniana dla mnie za bardzo gumiasta, ale o smakach i gustach się nie dyskutuje. Jeśli chodzi o poziom cukru we krwi, chlebek tak. Jeszcze zrobię rzut składu, żebyście mogli sobie go powtórzyć, chociaż nie wiem, czy tam są proporcje, ale możecie sobie go w domku upiec. Moim zdaniem proszku do pieczenia by się trochę przydało, żeby on był bardziej puchaty, chociaż tam nie ma na czym rosnąć, bo nie ma węglowodanów. I to jest ten problem. Ale jeśli chodzi o dietę niskowęglowodanową, ketogeniczną, czy dla diabetyków, ten chleb jest świetny.